Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was bardzo serdecznie w kolejnym już materiale z gry, jaką jest oczywiście Ghost of Tsushima Director's Cut. No i jesteśmy na wyspie Iki, gdzie dzisiaj zajmiemy się kolejnymi interesującymi zadaniami. W ogóle jestem w tym oto miejscu, mamy tutaj, przejeżdżałem tutaj niedaleko, wyzwanie łucznicze, którego jeszcze nie zacząłem. No i mamy tutaj misję Skutek Straty. Mnich oddał się w ręce Mongołów, by nie zniszczyli obozu ocalałych niedaleko jeziora Nagata. Być może uda mi się powstrzymać Mongołów i odesłać mnicha do obozu, gdzie jest bardzo potrzebny. Też mam taką nadzieję, ale czy się uda, czy się uda, zobaczymy. W ogóle czekajcie, tutaj mamy to całe wyzwanie. Czy ja tutaj strzały dostanę, bo nawet nie pamiętam wyzwania. Nie, to chyba dostaję od razu strzały. Dobra, wyzwanie łucznicze, próbujemy. Ale nie wiem, jak to będzie. Dobra, zaraz się przekonamy. Dobra, dawaj. Kurde, szybciej. O, panie, nie trafiam. Dobra, tak być nie może, słuchajcie. No nie, no nie, no nie, no teraz to już absolutnie katastrofa. Dobra, tam to trzeba naprawdę wycelować mocno. Dobra, dostało. Tutaj nie. No tak, ojej, zaraz nawet najgorzej tego nie ogarnę.
Widziałem lepszy.
Ta, dobrze widziałem lepszych, no ja się nie dziwię, bo mi poszło słabo, niestety. Ej, dobra, ja tu naprawdę muszę używać tego spowolnienia czasu, żeby to ogarnąć lepiej. Dobra, jeszcze raz spróbuję, może chociaż to srebro dostanę. Dobra, może zacznijmy w ogóle od tego. Dobra, patrzcie, tak jest, od takich trzeba zaczynać, bo to ewidentnie najtrudniejsze, ale w mniej niż 7 sekund się zmieścić to naprawdę, słuchajcie, ciężko. No bez spowolnienia to tutaj to nawet nie wchodzi w grę, nie wchodzi w rachubę.
Nie strzelać.
No nie, no tak, w ogóle dobrze mi poszło, oni jeszcze mnie obrażają. Dobra, ważne, że mamy, słuchajcie, chociaż tyle, ja to na złoto będę robić jeszcze spokojnie, na to jeszcze przyjdzie pora. Ale teraz to my już tutaj jedziemy. Tutaj mamy to zadanie z mnichem, tak więc wsiadajmy na konia i lećmy w tamtym kierunku. Nie jest tak daleko, 250 metrów około, no to tak w sam raz, żeby się akurat troszkę przejechać. O, przeskoczysz? Nic się nie stanie? Nic się nie stanie. Dobra, tutaj widzę, że coś mamy. Co to za ognicho? Coś ciekawego się tutaj dzieje?
Co teraz?
Dobra, on chce... Ej, czy to nie jest ten, którego spotkaliśmy wcześniej, wieśniak?
Jak budowa domu?
Mój plan jest niezły. Budowałeś coś kiedyś sam?
Szczerze mówiąc, to nie.
I dobrze. Uczę się teraz polować i zbierać skóry, żeby zrobić dach. Zwykle ojcowie uczą tego synów.
Mam pytanie. Straciłeś rodziców podczas inwazji samurajów?
Podobno w czasie powodzi, która wtedy nadeszła. Wychowywała mnie babka, dopóki sam nie stanąłem na nogi.
Na twój nowy dom. Mam więcej skór niż potrzebuję.
Dziękuję ci. Ponownie. Powinienem radzić sobie sam, a nie polegać na tobie.
To nie twoja wina, że Mongołowie spalili twój poprzedni dom.
Przyszli, gdy pracowałem w polu. Nie dało się nic uratować. No, to chyba mam już wszystko. Mam nadzieję, że nie spotkasz mnie tu znowu przy zbieraniu surowców.
Oj, tam nawet jak spotkam, to mu pomogę, oczywiście. Wydaje się być takim spoko gościem. Dobra, widzę, że złoty ptak gdzieś tutaj lata, natomiast ja kieruję się tam dalej. Za złotym ptakiem jeszcze przyjdzie pora troszeczkę polatać. Na razie przekonajmy się.
Mam nawet miecza.
O, są wieśniacy.
Nie możemy zostawić go Mongołom.
Dobra, to są ci, którzy chcą uratować mnicha. Porozmawiajmy więc z nimi czym prędzej.
Nie mamy jedzenia dla ciebie, mój panie.
I tak bym go nie przyjął. Nie po tym, co plemię zrobiło z obozem. Ktoś został ranny?
Oszczędzono nas dzięki Dosiunowi. To mnich zarządzał obozem.
Zgodził się pójść dobrowolnie, jeśli nas nie skrzywdzą.
Dokąd go zabrano?
Nie wiemy, ale nasi go szukają.
Pomogę. Człowiek, który poświęca się za innych, to rzadkość.
Hotoke powie ci, gdzie prowadzimy poszukiwania. Jej mąż dowodzi grupą.
Okej, super. Super, super. To masakra temu, co się dzieje. Widać, że oberwał tą trucizną, co nie? Niestety, ale to tutaj w tym obozie mam szukać. Tak, w tym obozie jak najbardziej. Przyjrzyjmy się. To chyba ona.
Ludzie szukający Dosiuna. Widziałaś, dokąd poszli?
Nie. I nie zamierzam czekać, aż wrócą.
Mnich ryzykował życie, byś mogła tu zostać.
Nie prosiłam go o to. A teraz go nie ma. Tak jak jedzenia czy zapasów. Po co mam zostawać?
A to może jednak nie ona. Może nie, bo Hotoke to chyba ona, prawda? Dobra, ty ze mną rozmawiać nie chcesz, a szkoda. Ho, kogo my tu jeszcze mamy, kto by chciał ze mną pomówić? Nie no, to ona musi być gdzieś dalej. No serio, tutaj nie widzę absolutnie nikogo więcej. Halo, halo. Zaraz, gdzie jest ten obszar? Chwileczkę, nie no, ja muszę na pewno się nie cofać, to powinna być gdzieś tutaj, ej, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale nie widzę. Nie no, to na pewno nie ten tutaj, nie, on nie rozmawia z nami. No tak, wróć na miejsce poszukiwań, tylko Nie wiem, co ja ślepy jestem, czy naprawdę nie widzę, no ale... A może tutaj muszę coś znaleźć? A tu są jakieś zapiski w ogóle z Iki. Uuu, zbieramy. Nabazgrana wiadomość. Jazemonie. Poszukam w zniszczonej wiosce zapasów, zdobędę drewno na ogień, poszukam kwiatów na lekarstwo do Shuna dla ciebie. Nie martw się, pójdę nocą, by ustrzec się strzał. Proszę, jedz, śpij, zdrowie i tęsknię za tobą. Wrócę po 3 księżycach. Mokutan. Okej, ale to raczej nie to, czego poszukiwałem. Nie no, serio, bo ten obszar poszukiwań mam w ogóle jakiś taki mega mały. No ale tu przecież nikogo nie ma. Chwilę, no chyba, że tutaj gdzieś na wzniesieniu. I też nie. Dobra, zwariowałem trochę, bo nie wiem po prostu gdzie szukać. Co z tego, że jestem teoretycznie w tym miejscu, mamy to zadanie. A, tam na górze ktoś jest, a ja zupełnie nie widziałem. Dobra, już mam, słuchajcie, już mam, już widzę. Tak z bliska to nie było widać, że tutaj jeszcze coś jest. Ale mamy cię.
Nie do wiary. Widziałam samurajów 15 lat temu.
Masz na myśli ludzi pana Sakaja.
Tak, z czasów inwazji. Nie masz tu czego szukać. Mongołowie tu byli.
Pomagam odnaleźć mnicha, Dosiuna.
Naprawdę? Szuka go mój mąż i kilku innych. Poszli za Mongołami aż do mostu. Pokażę ci.
Lepiej zostań. To niebezpieczne.
Chcę pomóc. Zawdzięczam mu bardzo wiele.
W ogóle nie ma ręki z tego, co widziałem. Straciła ją pewnie przez Mongołów. Skutek straty. A może przez samurajów? Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć przez kogo tak naprawdę. Przynajmniej na razie.
Tędy.
Dobrze, podróżuj z Hotoke, by znaleźć oddział ratunkowy. W ogóle koteły, jak tu sobie chodzą. Dobrze, chodźmy. Ale czy na piechotę, czy może właśnie...
To, co powiedziałam o samurajach. Wybacz. Wiele mi wtedy odebrali.
Mówisz o swojej ręce? Byłaś jeszcze dzieckiem. Wojna czy nie, to nie powinno cię spotkać.
W stajni znalazłam rannego samuraja. Nakarmiłam go. Ojciec mnie nakrył. Odciął mi rękę. Rękę, która karmi wroga.
To okrucieństwo. Źle postąpił.
Nie, miał rację. Następnej nocy samurajowie wyrżnęli całą wioskę. Doshun zaopiekował się mną, opatrzył ranę. Przeżyłam dzięki niemu. Zawdzięczam mu życie.
Masakra, własny ojciec odciął jej rękę. No to tak... Tego się nie spodziewałem. Jakby spodziewałem się Mongołów, spodziewałem się samurajów, ale nie takiego obrotu sprawy.
Coś jest na drodze.
Mhm, jakieś martwe ciało.
Zabici ludzie.
Mój mąż!
Zostań tu. Sprawdzę to.
Chyba mi niedobrze.
Oddychaj głęboko.
No właśnie, spokojnie, zaraz się przekonamy, czy to aby na pewno on.
Ten jest starszy.
Rokuro. Poszedł z moim mężem. Był nowy.
Okej, czyli to nie on. Czyli niestety musimy poszukiwać, sprawdzać inne ciała.
Jest młodszy. Ma znamię na brodzie.
To Kanedzi. Miał żonę i dzieci. Myślisz, że mój mąż przeżył?
Ciężko powiedzieć.
Musimy znaleźć Mongołów i to szybko.
Tak jest i to bardzo szybko. Dobra, gdzie mamy iść? Czy tu coś jest jeszcze? Czemu mogę się przyjrzeć na drodze, ale gdzie na drodze?
Coś jest na drodze.
Dobre pytanie, gdzie? Chwilę, a nie, zaraz, musimy wrócić na miejsce, czyli tutaj bardziej poszukiwać ten obszar, okej. A no tak, no bo tutaj w sumie prowadzi ścieżka i coś jest rzeczywiście na drodze, ale to nie ciało.
Ten rys. Pewnie jest z waszego obozu.
Zapewne. Mongołowie zabrali jedzenie.
Chodźmy za nim.
Dobra, mamy ślady. O nie, znowu to.
Co Hotoke powiedziałaby na to, kim jesteś? Okaleczono ją, wyrżnięto jej wioskę. Wszystko przez zuchwalstwo twego ojca.
Nie odpowiedziałeś na pytanie o męża. Myślisz, że przeżył?
Musimy iść jak najszybciej.
Staram się, ale moje stopy i plecy. Musiałam iść. Tyle zawdzięczam Doshunowi. Lecz jeśli stracę męża, nie wiem, co zrobię.
Znajdziemy go.
Nie sądziłam, że założę rodzinę, ale poznałam Togo.
Tak.
Z nim nagle tyle stało się możliwe. Ale bez niego.
Zostańcie tu, pozbędę się ich.
No proszę, mamy, słuchajcie, Mongołów, ale są odwróceni plecami, więc może nawet nie będę kombinował z prowokacją. Tylko po prostu seria skrytobójstw i jazda. Jak działa, to działa.
Mongołowie na plaży. Muszę się przyjrzeć.
Czy ktoś mnie widział? Coś słyszałem, ale... Dobra, jest ich tam dość sporawo. Naprawdę dużo i tam, i tutaj. No nie wiem, czy... Nie wiem właśnie, czy z prowokacją będzie warto kombinować. Mamy krótki łuk, ale myślę, że jak coś, to spróbujemy ciężkimi strzałami. Tylko żeby oni nie zabili tutaj. Albo dobra, wiecie co, spróbujemy. Może będę tego żałować. Może będę żałować, a może nie. Przekonajmy się. Leżysz! Dawaj, a ten taki, widzicie, cwany. Myślał, że mu się udam. Nic bardziej mylnego. Czy to wszyscy? A gdzie tam? Jacy wszyscy? O nie, to ten ich tutaj nawołuje. Dobra, dawaj. Kurde, przeżył. <gasps> No i trafił mnie. No nie, najgorzej.
Dobra, nie no, oni są bardziej wytrzymali przez tego przeklętego szamana. Dobra, dobij go w ten sposób. No, a ty teraz co? Ty teraz co? Błagasz o litość. Nie będzie żadnej litości. Dobra, czekajcie. Ej, tutaj można w to strzelić. Ej, to jest jakaś rozkmina. Oj, o kurde, dobra, myślałem, że to podpalę. Ale coś nie wyszło. Dobra, bo ci łucznicy to... O, no tak, trochę za późno to zrobiłem. Nie tak to miało być, ale chyba się boją. Zobaczcie, a tak, uciekają tchórze. Dobra, jazda z nimi. Dobra, leżysz. Zmienimy tutaj na tarczę. O, taki jesteś? No to o, leż, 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 leż. Dobra, co my tam mamy? Uciekają? Nie, no słuchajcie, aż głupio takich zostawić przy życiu. A, i chyba ucieknie. <laughs> Haha, nie. Nie ma tak, nie oszczędzę was, nawet nie myślcie. Co tu mamy? Strzały. No i bardzo dobrze, przydają się. Dobra, ale co ja tu mam zrobić? Bomba dymna, jasne, wszystko się przyda, amunicja, zapasy. Tak jest. Zbieramy co tylko się da. Kiedy masz pełny ekwipunek, nadwyżka jest umieszczana w sakwach do siodła i to jest super, to jest naprawdę super. Że to automatycznie leci, że nie muszę tego, wiecie, gdzieś tam wkładać. Wow. Ej, chwila, co jest? No nie wierzę, tam jest... Kurde, tam jest Mongoł i zobaczył mnie. Najgorzej. Dobra, coś jeszcze tutaj interesującego. Kolejne zapasy. Wiem, że ono... Dobra, ale zanim on zejdzie, to trochę minie. To jest już inna sprawa. Dobra, przyjrzyjmy się tutaj jeszcze. Czy tu nie trzeba było kogoś uratować? No właśnie. Nie jestem przekonany. Klejąca bomba, dobra, zbierzemy wszystko, co tylko się da. A, tam trzeba uratować, dobra. Chyba, że to nasza przyjaciółka, nie wiem, zaraz się przekonamy. No tak, wpadłem w wir walki. Ej, zobaczcie, jest tam jeden. Ty, ty, ty. Kurde, dobra, chciałbym go załatwić, bo on będzie mi tutaj gdzieś biegał i potem przeszkadzał jeszcze. Trafi mnie z tego przeklętego łuku. Aha, dostał, kurczę, tak ledwie, bo ledwie było go widać, ale trafiony. No dobra, jeszcze zobaczymy, może tu są jakieś zapiski? Nigdy nie wiadomo. Tak, tutaj jakieś warzywa jednak bardziej. O, tu coś jest. Bomba prochowa, wszystko się przyda. Tak jak mówię, kunaje to już w ogóle. Najlepsze co może być. To co najbardziej lubię. Więcej zapasów, więcej amunicji. Dobra, chodźmy tam. Chodźmy tam czym prędzej. Nie no, to jest właśnie wiedźmin, może to jest jej mąż. Nie wiadomo. Oby to był... Nie, to jest mnich jednak.
Zawdzięczam ci życie. Mój panie, czy młody człowiek żyje?
Nie mogłem do niego dotrzeć.
Wybacz sobie.
Zasłużył na piekło, nie przebaczenie.
Hotoke.
Zabrałeś mojemu dziecku ojca!
Gdybym wiedział...
Jesteśmy dla ciebie nikim. Tak było 15 lat temu i tak jest dzisiaj.
To była sytuacja bez wyjścia.
Mój mąż nie zginie na próżno.
No ale...
Z czasem ci wybaczy, a ty musisz wybaczyć sam sobie.
No przecież robiłem co mogę. Talizman rozpaczliwych kroków. Jeśli nie posiadasz strzału, możesz zyskać jedno poprzez zablokowanie wystrzelonej w twoim kierunku strzały. Wymaga opanowania techniki odbijania strzału. Ciekawe. No ale przecież to nie moja wina. Czemu zawsze jestem oskarżany o wszystko dosłownie? Tak to wygląda, nie oszukujmy się. Tu jest w ogóle zadanie z chorągwiami, którego nie ukończyłem. No tak, trzeba je w ogóle znaleźć, szukać, sprawdzać. A, dajcie spokój. Dzisiaj już nowym zadaniem, typowym nowym zadaniem nie będziemy się zajmować, natomiast chciałbym tutaj troszeczkę podróżować, posprawdzać nowe lokacje, pojechać trochę na południe, bo tam na pewno sporo jest do zrobienia, sporo jest do znalezienia. Być może złote ptaki będą mnie też nakierowywać na jakieś ciekawsze miejsce. Ale co my tutaj takiego interesującego mamy? O nie, to jest znowu ta zakrwawiona kapliczka. Właśnie tymi specjalnymi kapliczkami, słuchajcie. Dobra, fajnie, że ją sobie odblokowałem. Ale te specjalne kapliczki sobie chcę zostawić na jakiś taki jeden odpowiedni materiał, więc spokojnie, wszystko w swoim czasie. Na razie jednak jeszcze nie. Tu jest w ogóle wyspa Saru. Ej, może pojedziemy tutaj na ten przylądek, bo to się chyba jakoś łączy, mam takie dziwne wrażenie. Prawdopodobnie tak. No, odkryjemy może coś nowego. Trzeba troszeczkę dokonać eksploracji, tak żeby nawet na przyszłość było łatwiej. Jeżeli będzie potrzeba udać się gdzieś tam na południe, może będziemy mieć jakąś szybką podróż. Kto to wie. Ale najbardziej to bym chciał znaleźć jakiś taki, wiecie, obóz do ogarnięcia. Co tu się stało?
Nie mam honoru. Duch będzie ścigany po kresy dni. Wiem.
Pan Shimura powiedział to, kiedy stoczyliśmy z nim ostatni pojedynek. Masakra. No i taka prawda, niestety. Taka prawda. Ej, tutaj mamy coś ciekawego, tu zaraz blisko. Teraz gdzie dokładnie? Pokaż mi to, bo to jesteśmy dosłownie krok od tego chyba. A tutaj... Czy to są jakieś gorące źródła? O co chodzi? Tak! Czyli tutaj też mamy gorące źródła, tak jak na Tsushimie?
Witaj, małpko.
Masakra, małpki tutaj są. Okej.
<laughs> Małpki jak się patrzą. Jejku, masakra. O czym będziemy rozmyślać? O Tenzo czy moim koniu? Może o Tenzo.
Nigdy nie spotkałem kogoś takiego jak Tenzo. Całe życie nienawidził samurajów. Mógł mnie zostawić, żebym umarł, albo okraść. Ale ze mną został.
Nasz pasek zdrowia minimalnie zwiększony, ale tutaj nawet to minimalne zwiększenie się przyda, nie przeczę. Jednakże... No właśnie, Tenzo, co z tym Tenzo będzie? To jest bardzo dobre pytanie w ogóle, wiecie co, może sobie tutaj gdzieś przejdźmy i wezwijmy wierzchowca, on może da radę przejść, czy nie? Właśnie zastanawiałem się, czy on może tam przejść w ogóle. Dobra, chciałbym gdzieś tutaj się udać jeszcze dziś. No mówię, trochę tego obszaru znaleźć, fajnie, ale tutaj ten martwy człowiek w takim miejscu. I te wspomnienia, niestety złe wspomnienia. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Przejedźmy się kawałek, zobaczymy, co my tu mamy. Strzały. Uuu. Czekajcie. Ej, chwila, jak tu... O, dobra. Dobra. Ja oczywiście, słuchajcie, tak rzadko używam. Tak rzadko używam tej umiejętności L1. Dobra, już właśnie zapomniałem, którym to się robi. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Już ja mogłem was wszystkich staranować ładnie. Dobra, ale może i tak się uda. Pięknie, taranuj ich. Dobra, jeszcze raz objedziemy. O, tu jest jeszcze jeden. O, dobra, nie do końca to chciałem zrobić, ale wsiadaj ponownie na swojego zacnego wierzchowca. Mogę, czy nie mogę? A, dobra. Teraz to może być ciężko. Dobra, leżysz. Tam się w ogóle uciekli? O! Gdzie tam do mnie strzelasz? Skunaja go. Tak jest. I ciebie. Tak jest. Giń. Postawa księżyca. No tak, wiem, ale no... On i tak jest już na wykończeniu. Dobra, niektórzy uciekli. Jak uciekli tchórze, to niech uciekli. No ale jednak, słuchajcie, szarża. Muszę o niej zawsze pamiętać, nie zapominać. No bo to w takim przypadku, jakbym tutaj od razu wjechał na nich, no to to byłoby naprawdę skuteczne. Dobrze, tutaj nie ma nic interesującego. Nie, ale tam na pewno coś będzie. Jestem przekonany o tym, że w takiej części wyspy musi coś być. No ale spokojnie, zobaczymy. Coś tam jest. Pali się jakieś ognisko, tylko nie wiadomo, czy to Mongołowie. Oho. Złoty ptak, no leżą tutaj martwi, więc... Nie, to jest wyzwanie łucznicze. Kolejne już. Dobra, kolejne wyzwanie i coś jeszcze, czy już nic więcej? Dobra, bo na wyzwanie to ja się mogę w każdym momencie cofnąć. Dobra, fajnie, że mamy je odblokowane, ale tu też coś jeszcze może być. Chociaż żaden złoty ptak nas w to miejsce nie kieruje, co prawda. Mamy bardzo wysokie góry. Ej, ale tak jakbym usłyszał tego ptaszka. Ej, coś tu jest, jakaś świątynia małp?
Można wjechać tu na górę. I zobaczcie, interesujące. Tylko, o, proszę, a ten co tutaj, co sarenka robi? Sarenko, uważaj. Czy tam jelonku, nieważne. Coś tu mamy. Na szczycie góry zapewne. I to może być jakaś specjalna świątynia. No, na wspinanie się na świątyni to była oczywiście ważna część gry tak naprawdę, tej podstawowej, którą przechodziliśmy. Dobra, tutaj nic nie ma. Ej, tu jest jakieś przejście, ale tutaj tak jakby dało się też wyżej przejść. No ale dobra, bardziej interesuje mnie to miejsce tutaj. Dokąd ono nas zaprowadzi. No dobra, to jest naprawdę wysoka, wysoka góra. Co takiego na szczycie znajdziemy? Dobra, tutaj widzę, że mogę iść albo... Ej, zobaczcie, mamy jakby alternatywne możliwości przejścia. Albo gdzieś tam tam górą, albo tutaj przeskakiwać. No ciężko powiedzieć, która... O nie, naprawdę? W takim momencie?
Poddaj się. Wysiłek nic ci nie daje. Zbroja samuraja nie obroni cię przed własnym umysłem.
Cokolwiek zrobiła orlica, to wciąż na mnie działa.
Ej, dobra, tu coś jest, ale... To raczej nie o to chodzi, rzekłbym, żeby schodzić tutaj na dół. A przynajmniej nie wydaje mi się. Dobra, dobra, możliwe, że musimy się cofnąć. No ciężko powiedzieć, słuchajcie, bo to nie jest takie proste. Ale tu żadnego więcej interesującego przejścia nie ma. Nie, nie, kurczę, kwiat chciałem zdobyć, a nie tu się wspinać. Ciężko powiedzieć. No nie! Ała, to bolało. To bolało, bez wątpienia. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, Jin. Jakoś dasz radę. Jakoś odkryjemy sekrety tego miejsca. No jestem o tym święcie przekonany. Dobra, teraz zbierz kwiaty. Może niepotrzebnie tutaj wchodziłem. Ej, bo tu się da w ogóle przejść. Ej, no co jest? Nie, naprawdę? Dlaczego? Dlaczego spadł? Dobra, ale w tym miejscu przynajmniej jesteśmy. Okej, no patrz, dlaczego ty się nie wspiąłeś? Przecież tutaj dasz radę. No właśnie, tu spokojnie można się wspinać. Dobrze, że przynajmniej ten save'ik był blisko, bo bym się zdenerwował. Dobra, to trzeba jakoś powoli zrzucić i odblokować sobie przejście. No naprawdę jestem ciekaw, co my tutaj takiego będziemy mieli. Dobra, tutaj rozumiem, że muszę przeskoczyć dalej, Tak, trzeba było przeskoczyć dalej, ale już widziałem, że na chwilę coś tam się odblokowało, że można skakać i się czegoś złapać. No tak, to są właśnie takie, słuchajcie, dobre wspomnienia tego, jak to kiedyś mi szło właśnie to wspinanie. To często się takie rzeczy działy, to nie myślcie, że to tylko teraz. Dobra, o, tutaj coś jest. Serio? Dobra, tu? A nie, zaraz, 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 a może...
Dobra. Ale to chyba chodzi o to, żeby tylko się rozbujać, czy może wejść na samą górę. Szczerze mówiąc, tak powiem szczerze, że no nie wiadomo. Ja tutaj nie byłem? No właśnie tutaj chyba byłem, ja się w ogóle jakoś cofam trochę? Nie no, ciężko powiedzieć, naprawdę. Ej, ale tu jest też przejście na górę. Nie no, masakra, po prostu człowiek... To jest w ogóle ciekawe, że mamy takie miejsce i naprawdę ciężko powiedzieć, gdzie iść, bo mamy różne rozgałęzienia i nie wszystkie gdzieś prowadzą. Taka prawda. Nie wszystkie gdzieś prowadzą, ale wchodzimy coraz wyżej, coraz dalej. Więc jest nadzieja. Nie no, na górę nie mogę, czyli muszę raczej... Masakra. Raczej zejść. Co tu się dzieje? Dobra, dałem radę. Nie zabić się, to najważniejsze. Nie wiem, no mam nadzieję, że dobrze idę. Mam nadzieję i można powiedzieć, że głupi jestem, że ją mam może. Dobra, dałem radę, pięknie. To było dobre. Ale ej, dobrze, jesteśmy na dobrej, na pewno dobrej ścieżce. Zobaczcie, no już teraz jestem naprawdę wysoko. Jakbym spadł, to nie ma wątpliwości. Nie byłoby już dla nas absolutnie żadnego ratunku. Dobra, już prawie, Jin, wiem, że dasz radę, wiem, że dasz radę, próbuj więc. Dobrze, że mamy zapisywanie, już mnie cieszy ten moment, kiedy widzę, że jest moment zapisywania. Że nic złego się raczej nie powinno wydarzyć. Znaczy, a nawet jak się wydarzy, no to <laughs> nie będę zaczynał prawie, że od nowa. Co teraz? Teraz tutaj. Dobra. Ojejku, już prawie spadłem. Dobra, błagam, to jest chyba szczyt. To już jest chyba naprawdę szczyt szczytów. Sanktuarium małp. No proszę, tak czułem, że to taka małpia świątynia. Co nas tutaj czeka? Graj na flecie. O!
Tańce tych małp przypominają mi pieśń, której nauczyła mnie matka. Ciekawe, czy wciąż ją pamięta.
No tobie to zawsze coś przypomina. Dobra, zobaczymy. Tańce małp. Okej, teraz chwila prawdy, czy podołam. To wcale nie jest takie proste, słuchajcie. Ale daliśmy radę. O, małpka dostała owoc, jest zadowolona. Ale dobrze, że się tutaj dostałem. Było warto, myślę, naprawdę, było warto.
Pierwsza pieśń, której próbowała mnie nauczyć. Dąsałem się, kiedy mi nie szło. Grała wtedy ze mną. Równie kiepsko co ja, by nie było mi przykro.
No proszę, talizman ochrony Mashiry. Każde leczenie przy użyciu tutaj tego przycisku chwilowo wydłuża czas na perfekcyjne parowanie, perfekcyjny unik. Leczenie kosztuje dodatkowo 1 punkt hard. No, niby fajne, ale nie wiem, czy będę z tego korzystać, ale za to widok, jaki widok, słuchajcie, piękny. Dobra, uważam, że zdecydowanie było warto się tutaj wspinać, można nawet pogłaskać małpkę dodatkowo. <laughs> Jeszcze raz dać, żeby coś zjadła. Natomiast... Ej, tu są świetliki, ale to są takie świetliki, które pokazują, że coś tu jeszcze jest ukryte, czy one po prostu tak sobie tutaj latają? Czy może tutaj da się coś jeszcze znaleźć? Nie no, raczej na ten... Tak wiecie, czasami jakieś elementy zbroi potrafiły być gdzieś ukryte, no ale nie, nie, tutaj nic takiego przynajmniej raczej nie widzę. No, oprócz tego, że widoki są naprawdę ładne. Moi drodzy, to będzie tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybujcie, by być na bieżąco. Wiecie, mamy jeszcze jedno zadanie na pewno poboczne do ogarnięcia, więc na pewno się nim zajmę. Ale to tyle na dziś. Do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!